No i witamy Państwa. Dzisiaj sprawdzamy połączenie przez gazetę. No, pszczoły są już o wiele, wiele spokojniejsze, także podziałało. Jesteśmy w rejonie lubelskim i tutaj pogoda płata nam figla niesamowicie cały czas, bo są bardzo zimne dni. I szczerze mówiąc, nie zrobiliśmy jeszcze takiego normalnego przeglądu. Pełnego przeglądu, bo pewnie każdy jest normalny, ale tutaj dzięki temu, że połączyliśmy te rodziny, ale nie mają po prostu co jeść. Jak widać, gazeta pocięta, może trochę za długo, ale pszczoły sobie w zupełności poradziły z tym problemem. Nie było po prostu jak zdjąć, była deszczowa pogoda, ale gazeta jest posiekana, pszczoły połączone, czyli wszystko jest ok. Najważniejsze, że są spokojne. Pszczołom się to nie podoba, bo pogoda też nie jest taka idealna, ale musowo. Chociaż tutaj pokarmu troszkę jest, ale niewiele. Pomożemy im troszeczkę.
Wyjmiemy im gazetę. Przez tak nierówną pogodę gazeta musiała leżeć dłuższy czas, ale nic nie mogliśmy zrobić. Nie zawsze warunki sprzyjają ku temu. Mają troszkę pyłku, trochę nakropu, ale my to przerzucimy tutaj. I teraz ma być znowu tydzień czasu złej pogody, ma padać deszcz i oczywiście przymrozki nocne. No i w poniedziałek pewnie przymrozek cały dzień. Czyli my ich tutaj, tutaj mamy drugą rodzinę, którą wzmocniliśmy rodziną, która straciła matkę. O, tutaj jest pięknie.
No ale ja nie widzę.
Już, już, już. O, proszę bardzo. Ta rodzina się uzupełniła bardzo ładnie.
To spokojniejsze, no nie? Przynajmniej na razie.
Dopóki nie zaczniesz im zaglądać.
Niespokojniejsze te.
Ale tu nie ma gazety.
Albo tutaj e, ja zabrałem. I wtedy, a zaczął tam padać deszcz, już nie dałem rady z tamtego zabrać. Pszczoła o wiele spokojniejsza. Niech nie zasną. Tutaj cały rok, muszę przyznać, balansujemy na takiej dziwnej sytuacji, bo zimy jakby nie było i pszczoła nie do końca chyba sama wie, co robić. Przynajmniej w naszym rejonie, gdzie ta wiosna bardzo słabo startuje. Te krokusy kwitły u nas?
Tak.
No. Bo właśnie jak kwitły krokusy, które były posadzone, nie wiem, jeszcze kwitnie jeden, o, jeszcze jeden kwitnie, no to też było zimno i pszczoły z tego nie skorzystały.
Jeszcze jeden coś.
Chociaż przez jeden dzień szalały wokół tych kwiatów.
Ale zobaczymy, jak to będzie, bo dzisiaj informowano, że pasieki
Dzisiaj to jest pierwszego kwietnia.
tak, no ale to chyba wczoraj była wiadomość. No można brać i to z przymrużeniem oka, ale informowano, że dużo pszczół padło w tych pasiekach lubelskim miejskich. Także u nas jak na razie jest ok. Zobaczymy, co będzie dalej. I idziemy, zobaczymy ostatni ul, który był
Ale to już będzie na następnym filmiku.
wzmacniany.